Witam serdecznie na moim kanale Odyniec Senior z tej strony. W tym odcinku raczej nie będzie poszukiwań. Robię eksperyment. Czy on zda egzamin, tak jak węgiel? Zobaczymy. Mam trzy podudzia i kiełbaskę. I będę je smażył. A pelet rozpalę tym. Zobaczymy, czy to się da. No to zobaczymy. Jeszcze nigdy tego nie robiłem, ale pokazali mi, jak to robić. Niestety trzeba rozpałkę. Nie wiem, czy to się uda. Miałem może to na spodzie rozpalić jednak. Zobaczymy, co to wyjdzie z tego. Może jeszcze jedną kosteczkę rzucę. Nakryjemy. Odpalimy. Jednak to od spodu ma się palić. Eksperyment się nie udał. Niestety pelet się nie nadaje. Może by się nadał, ale on chyba wilgoci złapał. I niestety nie da się rozpalić. Och. Zamknę, bo tu mi naleci dymu. Już się zaczęło fajnie hajcować. Pod udziałem. Położone i czekać tylko na to, aż się upieką. Niech się powoli piecze. Nakryjemy to. Szybciej się upiecze. Muszę dorobić to jakoś. Ponacinać i będzie dobrze. I znowu będzie po januszowemu. No i gotowe. Wrzucimy to. Węgielek niech się wypali. Grill złożony. I teraz następuje najlepsza część tego grillowania. Szamanko. Jest nowy dzień. Zimno jak zwykle. Co będę w tym dniu robił? Jeżdżę, szukam miejsc, które by wam pokazać. Póki ta temperatura taka nieznośna jest. W obejrzeniach i ilości osób, które to obejrzą, będę wiedział, czy to lubicie, czy nie. Coś tam może jeszcze upichczę, no ale nie wiem co. Zrobiłbym gołąbki, ale to jest tyle roboty, że to się nie da tutaj tak. A umiem i bardzo dobre mi wychodzą. Hello! Jedziemy do zamku Rabstein koło Olkusza.
Zobaczymy, co tam jest takiego. Też nigdy tam nie byłem. Jest zimno. Było chyba -5. To znaczy, że zimno. Takie zimno może być. Nie było problemu z odpalaniem. Wspinam się pod górkę już z kilometr. Jestem w miejscowości Klucze. W oddali Olkusz. Nawigacja mnie zrobiła w konia. O mało żem w pole nie wjechał. Ale ładny tutaj widok. Zameczek.
Skręć w lewo. Następnie miejsce docelowe będzie po prawej stronie.
Nie ma za bardzo gdzie się zatrzymać. Może tu gdzieś będzie jakiś parking. Żeby do tego zamku dojść, to trzeba trochę powspinać się. Jak to na zamek, to idziemy. Wejście zamknięte, ale sopelek fajny. Tu zejście nie ma naokoło, nie będę szedł tędy. Tutaj jest ścieżka wydeptana, może tędy. Tam za stromo na moje buty. Nie jestem przygotowany na takie eskapady za bardzo. Teraz dla tych, co łażą po wieżowcach, ten Francuz, to dla niego to jest pikuś takie coś. No tutaj to chyba nie zejdę za bardzo. Wejść było łatwo, ale teraz zejść będzie problem. Stromizna jak cholera. Szkoda, że nie mam sanek, bym się, albo jakiegoś liścia dużego, bym se zjechał. A tak to chyba na tyłku zjadę w końcu. Dobra, nie będę kręcił wam mojego upadku. Widzimy się na dole. Tu jest cały czas zakaz zatrzymywania się ze względu na jakieś odłamki skalne czy coś, które spadają. O, myślałem, że to studnia. Chociaż tyle filmuję. O, ten znak. Płacę dwie piątki i nie przyjmuję monet. To co jest? No innych nie mam. No co jest? Kawa 10 zł. No kurde. A goń się, kurde.
Proszę nie przeklinać.
Piękna pogoda. Słoneczko świeci. Solary ładują. Prąd jest.
Humor jest, czego więcej trzeba. Ruiny zamku w Sławkowie. Jestem na targu w Będzinie. Może kupię tutaj dzisiaj moją lampkę do auta. To idziemy na zamek. Zrobić konkurencję w straszeniu. O, ogrzewanie gazowe mają. Taki współczesny zamek. Ładny zameczek. W bardzo dobrym stanie, niebity. Ładna panorama. Z niego jest miasta. A tu to jest park zamkowy. Kiedyś za bardzo mnie nie interesowały zamki, ale teraz chyba złapałem bakcyla i się wkurzę, to pojadę do Torunia i tam taki ładny zamek jest. Albo do Malborka. O, tam. Ścieżka dydaktyczna zamknięta. Zakaz wstępu. Ojejku. Z tego zamku to mieli ładny widok na hutę. <laughs> Wracamy na parking. Jestem na zbiorniku wodnym, <clears throat> ale nie wiem, gdzie jestem. W nocy jechałem i się tu znalazłem. Ale to chyba jakaś pogoria. Zamarznięta. A tam widać kominy, to chyba tak. No i tu będę dzisiaj nocował. Trzeba by to auto umyć w końcu, bo rdza korozję zje. Pogoda jest. Teraz jest ładna. Słoneczko świeci. Solarki się ładują, solarki. Akumulatory się ładują. Chęci są. Tylko pogoda jeszcze nie jest taka, jaka powinna być do kopania. Podobno w przyszłym tygodniu ma być lepiej. Jak będzie lepiej, to będzie bardzo dobrze. To wtedy wejdę już na plażę i będę szukał tych kapsli. Jadę do Katowic na zawodzie zrobić pranie.
Skręć w lewo. Następnie skręć w prawo.
I coś tam jeszcze. Jestem w fajnym miejscu. Jestem w Katowicach. Idę do ubezpieczalni zapłacić za pół roku za polisę, bo mi się teraz kończy.
A potem coś muszę wymyśleć, bo jest zimno, chociaż pogoda jest piękna. Ale nic poza tym. Mam pranko i będę robił pranie. Proszek mam, wszystko jest. Dużo nie mam prania. Wreszcie pralka ruszyła, bo już myślałem, że coś zepsułem. No. Tak to jest, jak się franią pierze, ale franią mam, ale latem tylko ją piorę. Idę zobaczyć słynną rzekę ze słynnego festiwalu Rawa Blues. Zobaczymy, co tam się dzieje. Ła. Kiedyś, w zeszłym roku, z Corsirem żeśmy stąd wyciągli dwie hulajnogi elektryczne. I obie były sprawne. Ona nigdy nie zamarza. <laughs> Chyba wiadomo dlaczego. Bo tutaj zawartość wody w tym strumyku to jest chyba znikoma. To wszystko płynie z dodatkiem wody. A kaczki tu się jeszcze żyją. O, to chyba się coś zmieniło. Kaczuszki, dobra woda? Są tu rybki? Chyba już nie mogą mówić. Nie jest już takie dzikie jak kiedyś. Bo tu jest niedaleko Akademia Ekonomiczna i studenci tutaj schodzą do tego parku i się dokształcają. Mam nadzieję, że już się wyprało. Idę zobaczyć. Zabieram to. Położę na kaloryfery, niech się wysuszy, a ja sobie gdzieś pojadę. Jestem <clears throat> na nocnym spacerze. Zaraz idę po wyprane ciuchy, które już wyschły. Mam nadzieję, że wyschły, bo kaloryfery podkręciłem. Także powinno być suche. Noc ładna. Niebo śliczne, będzie mrozik. A to niedobrze. Mogłoby się już ten mróz skończyć, bo nie wiem, co dalej robić. Bez kopania dziwnie jest. Co tu by powiedzieć, żeby nie skłamać? Tak jak już mówiłem, jak szłem, pogoda nie rozpieszcza. Mówicie w komentarzach, żebym opowiedział coś o swoim życiu. Cóż, mogę krótko odpowiedzieć. Urodziłem się, bo nie miałem innego wyjścia. O. Nie, no żartuję. A mogę wam powiedzieć coś o wojsku.
Do wojska poszłem w latach, jak zakłady przemysłowe, a kopalnie w szczególności, były zmilitaryzowane. Tam siedział taki wojskowy i rządził tam w sumie na tych kopalniach. I ja w tym czasie, jak był stan wojenny jeszcze wprowadzony, trafiłem do wojska. I to do marynarki wojennej. Się przestraszyłem tych 3 lat wyjętych z życiorysu i próbowałem to załatwić. No i w Katowicach miałem taką znajomą, której ojciec był w stopniu pułkownika, zdaje się, w WKU w Katowicach. No i poszłem porozmawiać z nim, bo to załatwiła. No i facet mnie przekonał, że jak trafisz do marynarki, to niekoniecznie na 3 lata, możesz trafić i na 2 lata. No i rzeczywiście trafiłem na samym początku na 2 lata na taką specjalizację OPLOT, obrona przeciwlotnicza. To było w szkółce CSMW, Centrum Szkolenia Marynarki Wojennej w Ustce. No i tam na początku było ok, ale tam takie coś było, że po przyjściu do wojska po 3 tygodniach będzie znowu rozdysponowanie żołnierzy po różnych specjalnościach. No i trafiłem na początku na taki specjalizację drenażysta. A drenażysta na okrętach to jest taki gościu, który się na wszystkich rurach ciśnieniowych, wodnych po prostu się zajmuje. No ale to już było na 3 lata. Już mi to nie pasowało. Ale w tym czasie miałem taką przygodę. Przyjechał facet wojskowy jakiś z jakiegoś wojskowej rozrywki i szukał do chóru talentów, do chóru na festiwal w Kołobrzegu. Zdaje się, to był piosenki żołnierskiej. No i przyszedł do nas na kompanię i wszystkich, i żeśmy po kolei wchodzili i kazał nam tam śpiewać takie kawałki. No i się zakwalifikowałem do tego chóru. Ale to coś się tak jakoś odwlekało i w międzyczasie dostałem nową specjalizację, sternik elektryk nawigacyjny. No i to też było na 3 lata. No i tam zostałem. No i po szkółce trafiłem do KDOP w Gdańsku, to jest Kaszubski Dywizjon Okrętów Pogranicza. Na kutrach patrolowych się dostałem. Akurat tam ten kuter był na suchym doku tak zwanym. To był nowy kuter, ale jakoś okres gwarancyjny miał i przegląd był. No i tam trafiłem. No i tam byłem przez całą zimę i już mnie to, że 3 lata mam tam być, to już mnie całkiem dołowało. Ale po jakimś czasie mi się zaczęło to podobać i tak sobie postanowiłem, że będę starał się zostać na zawodowego żołnierza na kilka lat, na 5 czy tam na 10, a potem iść do Polskiej Żeglugi Morskiej. PŻM, zdaje się, to tak się nazywało. No i poszłem to załatwiać do dowództwa. No i, a to były czasy komunistyczne i wezwał mnie taki kapitan do spraw od polityki. I propozycję mi, bo do niego te papiery przyszły, co że chciałem zostać na zawodowego. No i wezwał mnie na pogawędkę i dał mi propozycję, żebym się zapisał do partii. Ła. Dał mi 2 dni do namysłu. A ja od razu mu powiedziałem, że ja se nie będę w papiery. No i skończyła moja się przygoda w marynarce wojennej. Znaczy się zawodowa. Ale i tak wcześniej wyszłem. Trochę wykombinowałem i wyszłem wcześniej. Ale na koniec mnie tak załatwili, że nawet nie miałem, nie puścili mnie na urlop, żebym wziął ciuchy cywilne. I wyszłem w pożyczonych cywilno-wojskowych ciuchach z wojska. Ale to nie było ważne. Ważne, że wyszłem stamtąd. No, to już taki mój epizod z życia. Trochę było tych epizodów. Były fajne, ale też nie były fajne, ale o tym nie będę gadał, bo to może innym razem. I to chyba na razie wystarczy tych zwierzeń. I widzimy się w następnym odcinku. Pozdrawiam.